Siemano, z tej strony, siemaneczko, z tej strony Mateusz i dzisiaj będziemy sobie skakać z droperów. Tak, trochę, sorry, że tak późno, no ale Antek Piotrowicz mnie zadzwonił, że dzisiaj musi Minecraft ładuje, coś ma tam nie tak z Minecraftem, ale zaraz do nas na pewno dołączy. Dzisiaj będziemy skakać z droperów. Jak widzicie, ojku, yy, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, bo dzisiaj nagrałem już trzy filmiki, a ja was zapraszam do oglądania. Witam was serdecznie. Okej, słuchajcie, jeśli już jesteśmy, to pokażę wam tego dropa. Jak widzicie, pobrałem sobie, ojku, jeśli mi się Minecraft zlagował, pobrałem sobie wersję jeden kropka dwanaście, no bo to jest najnowsza wersja tego moda. I dzisiaj będziemy sobie skakać z dropera. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jeśli mi się Minecraft nie będzie lagował. O, dobra. Tryb jednoosobowy. No i jak widzicie, mamy dropera, wchodzimy. Mam nadzieję, odcinek, mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Ja już mam przygotowanie świata. No a tak coś ci się Minecraft zepsuł. Muszę chwilę poczekać. A już mamy edytowanie terenu.
sto tysięcy jeśli ten trafi jest zrobiony dla pieniędzy z tego miejsca poklikuję, bo jakby jest lepiej miło.
<laughs> Dobra. Już jesteśmy, słuchajcie, w droperze. Oj, trochę mi laguje. No i co, możemy zaczynać. Co jest? O. Droper. Okej. Lecimy? Nie! Dobra, słuchajcie. Lecimy. trzy, dwa, jeden. Trafię, trafię, trafię. No co? Tak nie umiem trafić. Czekajcie, muszę sobie... Czekajcie. Muszę sobie dobry sobie obrać. Okej, tu. Trafię, trafię, trafię. Jest! Okej, dobra, słuchajcie. Lecimy z następnym droperem. Ojejku, słuchajcie, trochę mi zlagowało. Okej. Pierwszy dropper już ukończony. Teraz wchodzimy w następny. Uff. Nie, dobra. Ej, patrzcie, tu jest nawet kreatywa, okej. Lecimy z następnym. Trochę mi zawsze się zlaguje. Ale nie mówcie, że ja kliknęłam w ten sam, w ten sam dropper. <gasps> Kliknęłam w ten sam dropper. Dobra, to już go szybko przejdę. Okej, jestem już. No i co, teraz wchodzimy na inny dropper. Tylko jak tutaj wejść na inny dropper? <laughs> Aha, no przecież wystarczy tylko kliknąć przycisk.
Nie wiem, jak tutaj wejść do kolejny dropper, bo jakaś dziwna jest ta mapka. Serio. Czekajcie, aha, a tu chyba wszystko pisze. Dead drop. Nie mówcie, że to tyle tej mapki. Nie mówcie, że ta mapka to jest tyle. Ej, to jest... Ej, teraz jakiś inny. Tak, teraz jakiś inny. Okej. Już myślałam, że ta mapka to tylko tyle. No to jest ta łatwizna.
Dalej mi się nie chce położyć.
Ej, co to jest za łatwa mapka? Ej, słuchajcie, no takie mapki mam przechodzić. Dobra, słuchajcie, weźmy sobie, dajmy jakiś trudny poziom, o. Dajmy, przejdźmy sobie do kolejnego. Teraz city. No i lecimy z kolejnym droperem. Słuchajcie.
Minecraft.
Okej, słuchajcie, strasznie łap, ła, ła, łatwe są te dropery. A tutaj co? Aha. Są takie łatwe. No! No dobra, jednak nie takie łatwe. Dobra, słuchajcie, wiecie co? Ja chyba sobie dam hard poziom. Bo no, takie dropery, no to, no to każdy... Ała. Wiecie co? Ja sobie dam poziom... Mam easy. Kurde, muszę sobie dać jakiś trudniejszy poziom.
Zostawiajcie łapki, bo ma być dzisiaj y, pięć tysięcy łapek.
O! Tutaj. No tak. No pięć tysięcy łapek. No, no.
I co?
No już to widzę, jeśli nawet nie dwadzieścia nie mam. <laughs> Okej. Okay. To już było. Syty. Siwe chyba jeszcze nie było. Aha, teraz w drugą stronę. Czekajcie, coś na pewno jeszcze muszę zrobić. Screen chyba jeszcze nie było, coś mi się tak wydaje. Okej. Okay. Screen już było.
Ej, mi się Minecraft zbagował.
Ja dobra, słuchajcie, czy to są naprawdę te dropery? Dobra, słuchajcie, wiecie co? Ja wyjdę z tej mapki i może poszukam jakąś lepszą mapkę, bo ta jest naprawdę do kitu. Okej, słuchajcie, już się droper ładuje, ale popatrzcie, najlepsze. Popatrzcie, Antek ja to gra w farminga. <laughs>
Co nie można?
Może! Bez farminga, dobra, lecimy do odcinka. Jaka mi się pobierze? Już prawie. I po prostu tak, ten dropper był trochę taki nubski i ściągałam inną mapę dropera. To jest tak, jeśli chcecie, żebym nagrał poradnik, jak Na przykład ściągnąć sobie taką mapkę albo coś, to yy, nagram poradnik może jutro. Wiem, że jest trochę późno, więc znowu dzisiaj nie zdążę. Nagrałam dzisiaj już dwa filmy i teraz już trzeci. Naprawdę już zmęczony jestem, chciałbym iść spać, ale muszę ten filmik nagrać. Okej. Mój dropper już się włączył. Tryb jednoosobowy, no i mam. Chodzimy sobie na dropa. A wy możecie zostawić łapkę w górę, coś tak. No, coś tak, oczywiście tutaj nie powinno być żadnych lagów, bo to jest bardzo stara wersja. jeden kropka sześć, jeden kropka sześć kropka cztery. No i po prostu tylko taka wersja istnieje tego dropera. O. Wiecie, już tutaj jestem z moim skinem. Czemu się nazywam Stepan? Ej, czemu się tak dziwnie nazywa w tym droperze? Okej, słuchajcie, tutaj bas jeden start. Puzzle things. Okej, ja sobie robię baz jeden start. Okej, jaki tutaj mamy dropera? Co tutaj trzeba zrobić? Ej, co jest? No.
Wiesz, że mam trzy O nie, no ja...
Aha, słuchajcie, mam za mały render distance. Aha, tam nawet nie dosięgałam wzrokiem. Widzieliście to? Ja tam po prostu nie widzę nawet tej wody. Mam po prostu za słabo, bo mam po prostu za słabo render distance ustawiony. Muszę sobie, słuchajcie, trochę render distance. Okej. Dam sobie render distance na maksa, już się bardziej... Ej, to jest tak, ej, oni tak trochę nie przemyśleli, bo ja dałem sobie render distance na maksa, no i tak tam nic nie widzę. Muszę na ciuja lecieć. Ale pro! Słuchajcie, ja nawet nic nie widziałem, bo ja render distance miałem totalnie wywalony. Okej. Hup. Nie wiem, co nacisnę. Nacisnę to. O, książka. Przeczytam. Jak ją przeczytać? Dobra, nie wiem, jakoś dziwne jest. Hop. Okej. Weszłam do huba. Tu pięć. Muszę znaleźć dwójkę. Szóstka. Siódemka. Jedynka. Dwójka. Dobra, mamy dwójkę. Klikamy. I zobaczymy, co mamy w następnym. O, już trochę tutaj. O, słuchajcie, trochę teraz. Słuchajcie, szkoda, że mam Optifine'a wgranego. Słuchajcie, szkoda, że nie mam wgranego Optifine'a. Jakby mi było trochę łatwiej, gdybym miał Optifine'a wgranego. Yy... A jaki mam w ogóle link? A ja w ogóle linku nie mam. No okej, okej, dobra, słuchajcie, tutaj jest w ogóle jakiś spawn? Spawn? Okej, Słuchajcie, tutaj mi się przydałby opti... Ej, czekaj, sprawdzę, to się da tak oszukać. Ej, da się to tak oszukać! Ej, patrzcie, ja to tak oszukam. Czekajcie, musimy się odrodzić trochę H P. Nie! No, dobra, nie ma co oszukiwać. Jestem, ale słuchajcie, czemu tam nie ma, wiecie, spawna? To mi się nie podoba strasznie. No ale trudny jest ten dropper. No way. A mi się tu jeszcze komputer laguje. Mam tę aplikację włączoną. Nie, słuchajcie, ten dropper jest za trudny. A to, ej, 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 patrzcie, tamten był za łatwy, to narzekałam, a teraz mam za trudny i też narzekam. Nie no, słuchajcie, ja muszę sobie game... Sprawdzę, tu można w ogóle game moda. Ej, można sobie dać game moda! <laughs> Dobra, ale ja nie będę oszukiwał. No, zero. Damy może zero, oczywiście sobie dajemy. Jeśli już będzie to jeszcze taki bardzo trudne, no to dam sobie już tego game moda. Okej. Poczekam trochę. Okej. Okej. Nie, słuchajcie, ja to muszę tak przejść, inaczej tego nie przejdę. Okej. Ojejku, dobra. Muszę poczekać, aż mi się podrodzi. Nie, dopiero ja tam nie przeżyję. Słuchajcie, nawet gdybym nie miał full H P, to ja i tak tam nie przeżyję. Nawet gdybym miał full H P. Dobra, spróbujemy? Dawajcie. O, dobra. To było ryzykowne. Ale słuchajcie, muszę tak to przechodzić. Ała. To ci tutaj nie skoczę, musi mi się trochę H P zregenerować. Dobra, lecimy. Ja, ale mi tutaj oszukuje. Ja. No muszę trochę powstrzymać mnie, słuchajcie, tam nie doskoczę na tą obsydian. No, widzę, dobra. Słuchajcie. No dobra, widziałem. Okej, lecimy. Uda nam się! Nie! Dobra, słuchajcie, nie ma co. Ukośnik. G. Dobra, ostatni raz daję to. Ostatni raz. Nie wiem, słuchajcie. Bez Optifine'a to się te dropery koszmarnie przechodzi. Czekaj! Czekajcie. No nie, no dobra, daję sobie game modach, bo nie ma co, słuchajcie. Nie ma co. A model jeden. Na jedynce sobie przejdę. Ej, patrzcie! No nie! To.
No, no widzę. Widzę, jedę z jakimś ciągnikiem. Okej, słuchajcie, daję sobie znowu...
Tak, było tak. Ja jestem dobra
No, okej, słuchajcie, daję sobie znowu to. Lecę sobie do, do głównego huba. No, słuchajcie, nie wiem, jak będzie z trzecim levelem. No. Czekaj, to są jakieś lasery? To są portale chyba do Netheru. Czemu tam nie ma spawna? To denerwuje. Trzy. Okej. Ale co? Jakie to też jest trudne. Ej, słuchajcie, nie wiem, czemu ja sobie wybrałam takiego trudnego. No, takiego... Ej, słuchajcie, czekajcie, muszę sobie trochę render distance zmniejszyć, bo naprawdę mi tak kompa laguje. To masakra. Mi tak kom... O nie, dobra, co ja dałem? Dobra, wracam, słuchajcie, do głównego. Ja. Da się jakoś wrócić do głównego huba? Prawym przyciskiem? Ukośnik L, O, B, lobby, może się uda. Okej, słuchajcie, mam już to. Zrobiłem to już i możemy zaczynać. Jak widzicie, jesteśmy już w głównym hubie. No i co? Zaczynamy pierwszy. Słuchajcie. I co jest? O, dobra, jesteśmy. Słuchajcie, pierwszy mam chyba za trochę za słaby render distance. Jest! Dobra, pierwszy już przeszłem. Nie był jakiś trudny hub, ale myślę, że to tylko kwestia czasu, w którym potem już będą coraz trudniejsze. Dobra, lecimy z drugim. No to właśnie o tym mówiłem. Dobra, słuchajcie, spróbuję tutaj trochę to ścitować. Jak widzicie, mam tutaj licznik śmierci. Czyli mogę to bardzo szybko robić. Mm, mogę to bardzo szybko robić, bo jak widzicie, ustawiłem sobie takie coś, że mam regenerację serduszek. No i dobra, lecimy to normalnie. Okej. Już słuchajcie, jak widzicie, już pierwszy przeszłem. Mm. Już teraz lecimy z tym drugim. Okej. Teraz tak normalnie to może przejdę. Spróbuję. Okej. Okej. Nie! No! Czy, czy, czy wy to widzieliście? Ja miałem ekwipunek włączony. No i coś E nacisnąłem. I wszystko prawie przeżyłem. Co za frajda. Okej. O! No nie! Ale mało brakowało. Ale coś nie jest jakieś trudne. To jest do przejścia.
Nie, słuchajcie, chyba nie będę cheatował. No nie, no słuchajcie, nie chcę cheatować, żeby potem mi nie pisaliście, że eee, ty tego nie przechodzisz, ty tylko cheatujesz, że... A ja słuchajcie takiego, a ja chcę, a ja słuchajcie takich komentarzy nie chcę. Więc postaram się to przejść w oryginalny sposób. Okej, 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 okej. Tutaj chyba wybrałam najlepszy kąt, ale mało! Za na półeczki nadrepnąłem, widzieliście? Dobra, słuchajcie, to nie jest trudne, tylko trzeba dobry kąt wybrać, ale zauważyliście, że wszystkie ominę... Zauważyliście, że ja tam wszystkie omijałem. Okej, lecimy znowu. Tam, gdzie jest tam ten diament, to tu, ale nie wiem, gdzie to teraz wybrać. Pamiętam, że tu, gdzie był ten diament. O, chyba tu. Tak, chyba tu. Tak, tak, tak. Teraz! No nie! Na F pięć! Kurde, szkoda, że F pięć nie udało mi się włączyć. Dobra, słuchajcie, ale wiem, jak to przejść, wiem, jak to przejść. To już mam patent. Tu mam tego diaksa. To tu muszę przejść. Trzy, go! Okej. Lecę, lecę. Kietę, kietę, kietę! Kie, nie! Mało brakowało. Nie no, słuchajcie, ja bym to przeszedł na luzie, tylko że tutaj nie wiem, czy to w ogóle sprint działa. Nie działa sprint, tylko że słuchajcie, myślę, że słuchajcie, bo wiecie, dlaczego ja tego nie przechodzę? Bo mi się komputer laguje, ja mam straszne lagi, ja muszę sobie trochę render distance zmniejszyć. Żeby mnie po prostu, no, mniejsze lagi, bo mi tak laguje. Słuchajcie, wiecie, dlaczego tego nie przechodzę? Bo ja bym to normalnie przeszedł na luzie, tylko że no mam te straszne lagi i one też mi utrudniają grę, jest! What? Przeszłem to! Dobra, lecimy do głównego huba. I teraz słuchajcie, muszę ogarnąć taki sam kąt jak wcześniej. Yy, no, słuchajcie, tak, yy, myślę tamtej, myślę o tego challenge'u i nie będę kończył drugiej rundy, bo słuchajcie, to jest dla mnie trochę... Co? Ej! Dobra, słuchajcie, teraz miałam trochę za mało render distance. No słuchajcie, to trzeba mieć też sobie trochę to wyczuć, nie można mieć za małego render distance'u. I mnie to denerwuje, że tu nie ma tego. No, wiecie, spawna. Ale tamta jest dobra droga, tutaj trzeba iść. Tylko po prostu trzeba mieć wyczucie! No! Ja słuchajcie, jeszcze mam za słaby render distance, ale widzieliście, słuchajcie, już miałam wyczucie. Muszę sobie dać render distance na cały, wiecie, na cały, na, na fulla. Na fulla i jeszcze tego nie przejdę. Wiem, że teraz będzie mi strasznie i to strasznie lagowało, no ale muszę. O nie, jak teraz ma, ale mam teraz, no, nie, bo słuchajcie, tak nie mogę mieć, bo mam wtedy za bardzo lagi. Muszę mieć tu.
Muszę mieć na osiemdziesiąt. O, teraz mi nie laguje. Tak będzie dobrze, mi się tak wydaje. A, prawym przyciskiem, dobra. Nie, słuchajcie, jeszcze mi laguje. Dobra, słuchajcie, ja bym to przeszedł, tylko że, no, lagi. Lagi, lagi. No jak widzicie, no mam takie lagi, ale widzicie, że ja mam też trochę opóźnienie. Ja to muszę robić troszkę, no wiecie, troszkę tak szybciej, bo ja mam opóźnienie z tym Minecraftem. Nie wiem, ale coś ten plunhel mi zaczyna szwankować. Dobra, wiecie co? Ja ukośnik game mode jeden, bo słuchajcie, mnie to już zaczyna denerwować. Biorę sobie game moda. No i naciskam tą trójkę. No i niestety. Ej, zobaczymy, czy teraz to przejdę. Ej, bo ja... Ej, co? Serio? Weszłem w te portale. Na serio? Musiałem wejść w te portale? Dobra, słuchajcie, muszę wyjść i wejść, bo tepło mnie w te portale, czajcie? Tepło mnie w te portale. Okej. To portale mnie tam tepło. Ej, ja to przejdę? Przeszedłbym to, no tylko, że zdziebko mi zabrakowało. Dobra, lecimy do głównego. Ej, co jest? Hub mi nie działa. Ej, hub mi nie działa. Chyba muszę mieć... Chyba muszę mieć game moda. Okej. I co jest? Ukośnik. Ukośnik gamma. Game mode zero. O dobra, przeteleportowało mnie do głupiego huba, okej. No to teraz poziom czwarty. Naprawdę bardzo ciężko jest, słuchajcie, ja sobie teraz wybrałam innego... No to... <coughs> Ej, słuchajcie, dobra, spróbuję to jeszcze tak przejść. Czekajcie, muszę znaleźć ten poziom czwarty, poziom trzeci, poziom czwarty.
Cicho, Mateusz.
Jak licho! No, no Antek, to są dropery, a wiesz, jak ja sobie wybrałam sobie mapę na poziomie hard. No, dobra, słuchajcie, wiecie co? Ja tutaj wybiorę sobie ten czwarty, ale pozwólcie, że troszkę szczytuję. O. No, widzicie, słuchajcie, ja mogę szybko to robić, bo ja sobie odradzanie serii włączyłam. Ale teraz cheatuję. Ale cheatuję. Ej, słuchajcie, ale jak... Okej, słuchajcie. Ale przecież ja tam nie przeskoczę. Ej, chyba że tam. Przesz... Zaryzykować? Zaryzykuję. Dla was! O! Dobra. Dla was to zrobiłam. O! Okej. Okay. Szybko to mogę robić, bo ja sobie włączyłam regenerację i widzenie w ciemności. A więc mam trochę ułatwienie, bo tam sobie wpisałam taką specjalną komendę, ale ci, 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 sam nie słyszeliście. <laughs> No, specjalne komendy sobie tam wpisywałam, a nic tam nie słyszeliście tak naprawdę. O, oh boy! Prawie bym zginął. Okej, słuchajcie. Teraz tutaj muszę. Okej. Okay. Raz. Dwa. Aaaa! Aaaa!
O, widzieliście to? Wiem, że dziewko cheatowałem, ale <laughs> udało się. A właściwie myślę, że na tym poziomie dziś zakończymy. Ej, co jest? Czemu to jest? To jest takie proste? E! Co się stało? Co? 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 Gdzie mnie teleportnęło? Okej, dobra, słuchajcie, tamten poziom czwarty jest jakiś, piąty jest jakiś dziwny. Może pójdziemy do szóstego, bo no jak widzieliście, nie mogę w niego wejść, bo muszę poziom piąty ukończyć. Nie mogę wejść w poziom szósty, bo muszę poziom piąty ukończyć. I co jest? I totalnie gra mi zlagowało. Halo? O! Czekajcie. Jestem już. Co to są te command bloki? Ej, co? Co? Okej. Trochę to było dziwne. Ale lecimy sobie do poziomu szóstego, no bo jak widzieliście, tamten poziom trochę, no... Ej. Co jest? Czemu to się w ogóle tekstury nie wczytują? Ej, czemu to mi się w ogóle tekstury nie wczytały? Ej, co jest? W ogóle mi się tekstury nie wczytały. Co? Ej, lecę. Co? Dobra, nie wiem, ten poziom też jest jakiś dziwny. W sensie, jak widzicie, niektóre poziomy są tu jakieś dziwne. Na przykład coś tam się baguje. Aha. Ej, fajny poziom. No to akurat sztosik. Aj, dobra, to już musiałem zginąć, bo tu już... Teraz chyba poziom siódmy. Dobrze mówię? Szósty, siódmy. Dobrze? Tak, poziom siódmy. Dobra, słuchajcie, muszę dobry kąt wynaleźć do skakania. Muszę słuchajcie, że najlepszy będzie ten. Ten tutaj. Lecimy? Lecimy! Uuu. Nie! Dobra. Lecimy z tym poziomem siódmym. No i troszkę oszukujemy. Nie, tam nie doskoczę. Nie, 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 tam nie doskoczę, nie będę ryzykował. Ryzyk, nie będę riski. Nie będę ryzykował. Że jakieś się śmierci albo kontuzji się nabawię. Już mam, już mam czterdzieści śmierci? Serio? No to ładnie. Okej. Jesteśmy mam taką wprawę w tym shifcie. Nie, muszę tutaj doskoczyć, inaczej nie zdążę. Muszę tutaj doskoczyć. Uff, dobra. Nie, się nie uda. Muszę tutaj. O! Okej.
Wyskoczę? Okej. Nie zginąłem. Okej. Okay. Wszystko już tak na... Ej, nie dam rady. Jesteście, nie ma rady, że tam przeskoczę. Okej, chyba że tutaj. Zaryzykować? Bez zabawy nie ma... Bez ryzyka nie ma zabawy! O, dobra. Okej. To jest strasznie długie. Nie słuchajcie, myślę, że najlepiej po prostu zginąć. Bo to jest strasznie długie. Ja tego i tak nie przejdę. Ja dobra, słuchajcie, najlepiej jest zginąć po prostu. A może? A może? Okej, bez ryzyka nie ma zabawy. Dobra! Już to już nie ma sensu. Mm. No nie, tam źle nawet wpisałem. Ugh. Okej, słuchajcie, ja już muszę kończyć. Drugą rundę, słuchajcie, z tej mapki sobie dokończymy jutro. W następnym odcinku, słuchajcie, jak widzicie, niektóre poziomy już były dziwne. A ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam was do kolejnych odcinków, bo są coraz ciekawsze. Zostaw łapkę w górę. Dzisiejszy dropper naprawdę był bardzo trudny. Ja sobie może jutro, jeszcze przed tym odcinkiem sobie przejdę ten, ten, wiecie, ten dropper. No i sprawdzę, bo po prostu chyba go nie przejdę. No oczywiście nie przejdę go bez waszej pomocy. Jeśli zostawicie łapkę w górę, patrzcie, każda łapka w górę to każdy jeden, jeden poziom wyżej w tym droperze. A więc zostawcie łapkę w górę, suba, a ja już się bardzo, bardzo serdecznie no ja muszę pożegnać. No z Antkiem też muszę kończyć. Oj, nawet mi się bateria w telefonie już rozładowała. No to chyba znak, że już naprawdę muszę kończyć. Będę sobie cieszyć, że kąpać już powoli. Bo jak wiadomo, słuchajcie, już trzeba powoli się zbierać. Godzina jest dwudziesta, no już dwudziesta, dobra. Sorry, że ten filmik tak późno. On na pewno teraz będzie miał mało wyświetleń. No, słuchajcie, dropper był bardzo łatwy. No, no, a co ja powiedziałem? Przepraszam wszystkich, którzy pożyli tego dropera. Jest bardzo trudny, ale tam są takie małe niedogodności, ale to tam nieważne. Ale ja wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia.